Wysłali jakiegoś tam łebka, a potem, żeby jakąś część przywiózł, coś tam.
No. Dobra, siemano. Dzisiaj tak bardziej na poważnie. Adrian za kierownicą, przywitaj się ładnie.
Tak, witam, witam wszystkich.
Słuchajcie, jedziemy do fryzjera dzisiaj i nakręcimy po drodze trochę miasta, coś tam jak się uda, to nakręcimy, jak nas ścina fryzjer, bo jedziemy takiego gościa, co konkretnie strzyże takiego turasa. Czyli jak oglądacie ten film, to znaczy, że pozwolił nam nagrywać, nie?
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
No bo 3 miechy już nie byliśmy u fryzjera, bo od niedawna dopiero otworzyli, a 2 tygodnie temu dzwoniłem i zrobić, żeby nas umówić dzisiaj na 16:30 mordy, a film wleci w niedzielę. Także zapraszam na krótkie intro i pokażemy wam trochę miasta. Yo!
Jo, jo.
Słuchajcie, mamy trochę czasu i weszliśmy sobie na piwko przed fryzjerem. Zobaczcie, ile tu ludzi siedzi na tarasach. Nie ma żadnej korony, to jest wałek jak chuj. Zdrowie, Adrian.
Wasze zdrówko.
Dobra, pijemy browara, mamy 15 minut i lecimy do fryzjera. Przypał będzie, bo będzie od nas ziało browarem, nie? <laughs> Jak będziemy siedzieć.
Ale co tam?
Dobra, zaraz pokażemy wam, jak się ścinamy, jak się uda. Yo, mordy. Dobra, browarek wypity, lecimy teraz się ofrygać.
Dokładnie.
Holenderskimi ulicami przemykamy.
Pięknie.
Podziwiajcie widoki.
Tu jest fajnie. Pachnie.
Wszędzie siedzą ludzie, normalnie, zobacz. Na stole wszyscy siedzą, nie?
Normalnie wszystko pootwierane.
Dawaj, tędy lecimy.
Salon tatuażu.
Słuchajcie, siedzimy w poczekalni. Tak to można nazwać, nie? Poczekalnią i zobaczcie, jaki to jest zajebisty klimat. Zobaczcie sobie. Kawusi można się napić. Wypoczynek w skórach. Można sobie zagrać, taka stara konsola, jak ktoś kojarzy GameCube.
No. Patrz.
Ale ta ściana jest mistrzowska. Zobaczcie jeszcze raz. Widzicie, mordy? To jest tak naprawdę barber, a nie fryzjer, nie? Brzytwą też potrafi nacinać. Słuchajcie, no nie wiemy, czy nam się uda nagrać, jak on nas ścina, bo tam w chuj turasów u niego siedzi, bo to jest Turek i oni tam sobie gadają. Najwyżej pokażemy nasze fryzury przed ścięciem. Zobacz, jak wygląda Adrian przed ścięciem.
No burz jak cholera.
Jest 3 miesiące, tylko mu krótko rosną. Zobaczcie na mnie. To jest dopiero szopa, nie? Posejdona. A się miechy się nie obcinałem, tylko raz mi Adrian boki czasnął. I zaraz pokażemy, jak wyglądamy po ścięciu.
Na koniec.
Bo raczej nie da rady nagrać, jak on nas ścina, bo za dużo ludzi tam siedzi koło niego. Dobra, mordy, tak wyglądają nasze fryzurki. Adrian króciutko, pokaż boczki.
Elegancko.
Elegancko.
Wracamy do życia.
A tak wyglądam ja. Mam nadzieję, że widać.
Lecimy dalej, jeszcze coś wam pokazujemy i zobaczymy, co tam dalej się dzieje. Yo! Dobra, lecimy sobie miastem. Zaraz wejdziemy na taki fajny most i wam pokażemy, bo ten most przedziela dwa miasta. My mieszkamy po jednej stronie i wystarczy przejść przez most i jesteś na drugiej stronie, nie?
Dokładnie.
Zaraz wejdziemy, tam jest zajebisty widok. Słuchajcie, strasznie wieje. I zobaczcie, po tej stronie mostu, gdzie są te statki, to tam byliśmy u fryzjera, ale my mieszkamy z tej strony. I zaraz wam, tu jest ten most, ale teraz go tak dobrze nie widać. Wrzucam wam teraz screena, jak wygląda ten most w dzień i w nocy, jak mi się uda znaleźć na necie. Patrzcie teraz, yo! Także tak wygląda ten most. Tam zobaczcie, jest restauracja na statku. Można sobie piwo wypić. Sorry za wiatry, ale wieje strasznie.
No. Tam świeża rybka.
I jest elegancka woda. No tam gdzie te właśnie restauracja jest, tam jest piwko i zajebista rybka.
Jest pyszna, no.
No, dobra, lecimy z tego mostu dalej, bo tu wieje jak... No, jak wiecie co. <laughs> Nie, i tak się idzie, zobaczcie, tutaj jest ścieżka dla pieszych, tu jest ścieżka rowerowa, tam jest asfalt, gdzie jeżdżą samochody, a tam gościu podnosi most, on jest na takich kołach.
Tak.
Zobaczcie, te koła są takie wyjebane, one się zwijają i most się podnosi, nie?
No, most jest piękny. No, tu akurat.
No i co, Holandia się nie obejdzie bez rowerów.
Dokładnie.
Zobaczcie, mieszkamy w takim małym miasteczku, jest 7000 mieszkańców, a zaraz wam pokażę, jaki jest jebitny parking z rowerami. Ile tu jest rowerów?
To jest mało, to jest małe.
To jest mało, tak, nie? Ale sam fakt, tutaj jest tylko 7000 mieszkańców, a ogólnie w całej Holandii, jakbyś zliczył rowery, to jest wszystkie te, na sklepach, na magazynach, to jest więcej niż ludzi.
O!
Kiedyś czytałem, że rowerów w Holandii jest więcej niż ludzi.
Tak, to jest popularne jeżdżenie na rowerach.
Dobra, chodź pokażemy im teraz, jak się wrzuca na rowery na górę, nie?
Na górę, no.
Zobaczcie, tu jest pełny rower, nie? Dla złodziei to tu jest raj.
Tak. W weekendy to tu jest pusto, wiadomo, bo w tygodniu do pracy jeżdżą, nie?
I zobaczcie, na górę sobie tak, wysuwasz sobie rower, nie?
Przesuwasz to na rower. O, daje się na dół.
Wjeżdżasz tu kołem, podrzucasz go do góry i zwijasz z powrotem.
Daje rower do góry, tak, dokładnie. I zwijamy z powrotem. Dwa razy więcej miejsca, pomyślane, bo jest bardzo dużo ludzi.
No. Dobra, jeszcze zobaczcie sobie, on idzie tam, head. Nie? A tu jest policja, zobaczcie.
No jest. I nic się nie dzieje.
Tu jest od razu policja. Dobrze sobie wykombinowali, nie? Parking koło psiarni.
No, dokładnie.
Pozdrawiamy panów policjantów.
<laughs> Choć i tak rowery giną.
No.
Dobra, no i na dzisiaj to na tyle będzie, bo akurat wyskoczyliśmy do fryzjera, to żeśmy zrobili parę ciekawych ujęć.
Dokładnie.
Żeby was nie zanudzać. Lecimy do chaty, w ogóle zimno jest dzisiaj, wieje. Dzisiaj jest w ogóle sobota, 6 czerwca, a wrzucamy to jutro, w niedzielę. Będzie 7 czerwca, tak?
Dokładnie, więc życzymy jeszcze udanej niedzieli.
Tak, i w następny piątek będzie losowanie tego głośnika, co tam w poprzednim filmie był konkurs. Także życzymy wam powodzenia i do następnego. Yo!
Dokładnie, yo.
It's the dream.